Przepiękny kombinezon, który, dziewczyny, składa się tak jakby z koszuli i ze spodenek. Mamy przepiękne, dziewczyny, spodeneczki, które są tutaj rozszerzane takie dołem, luźniutkie. Zobaczcie, jak one fajnie się nam tutaj układają, z kieszonkami po bokach. W pasie mamy gumeczkę, którą sobie właśnie naddajemy tak fajnie wysoko i tutaj puszczamy sobie tą górną część, że wygląda nam to, jakbyśmy miały spodenki i koszulę. To wszystko jest zapinane na takie ozdobne guziczki. Zobaczcie sobie fakturkę materiału, bo to ważne. No i dziewczyny, kołnierzyk i poduszki na ramionach. Jeżeli nie lubimy tych poduszek, dziewczyny, możemy je spokojnie sobie wypruć, bo one są chycone tylko bardzo delikatnie na niteczce. Kolor przepiękny, takie pionowe paseczki biało-pomarańczowe. Kombinezon jest wykonany z 95% z bawełny, 5% elastanu dodatku, żeby nam się bardzo nie miał. Kosztuje 279 zł i jest dostępny w rozmiarku 1 i 2. Jedyneczka, dziewczyny, spokojnie na XS, S, M, dwójeczka, L, może nawet i XL, bo mamy tutaj sporo miejsca i w biuściku, i w bioderkach. Możemy sobie zakupić ten kombinezon, dziewczyny, stacjonarnie w butiku u nas w Oświęcimiu, jak również w naszym sklepie online. Zaobserwuj również nasz profil na YouTubie.